Pan Andrzej z Trzebiatowa pyta, czy odpoczynek tygodniowy może zostać przypisany do 2 tygodni? Rafał, jak to jest?
Bardzo często się zdarza, że odpoczynek tygodniowy jest rozpoczęty w jednym tygodniu, a zakończony w drugim tygodniu. Przepis mówi wyraźnie, że taki odpoczynek może być przypisany do jednego z tych dwóch tygodni, ale tylko do jednego, czyli albo do pierwszego, albo do tego drugiego. I teraz dam taki przykład. Zaczynamy odpoczynek tygodniowy w niedzielę, strzelam o 12 w południe. Będzie trwał on, strzelam też 45 godzin. Możemy go przypisać do tygodnia numer 1 lub do tygodnia numer 2. To od nas zależy do którego, ale musimy pamiętać, że w każdym z dwóch tygodni musimy zrobić co najmniej jeden odpoczynek regularny i jeden skrócony, tak? Czyli biorąc pod uwagę dwa kolejne tygodnie, ten 45-godzinny wykonany na przełomie zaliczymy albo do pierwszego, albo do drugiego. Do pierwszego możemy. To pamiętać, żeby w drugim również odpoczynek co najmniej skrócony, bo tutaj powiedziałem o 45-godzinnym, został wykonany, czyli został rozpoczęty. Może być też taka sytuacja, że stoimy piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. No to mamy kilkadziesiąt godzin, tak? To ten odpoczynek, te kilkadziesiąt godzin jest już w zasadzie na przykład, nie wiem, 88, no, 92 godziny. To ten odpoczynek może być zaliczony w 45-godzinny w pierwszym tygodniu, bo to jest połowa jego, i 45 w kolejnym tygodniu, bo to jest druga połowa. Więc w tym momencie mamy, to nie jest tak, że zaliczamy go do dwóch tygodni, bo on jest tak długi, że może być podzielony i wpasowany w pierwszym tygodniu całe 45 i w drugim tygodniu całe 45. Ale w tym moim pierwszym przykładzie podałem typowy przykład, gdzie tylko małą część w jednym tygodniu zaczynamy, a kontynuujemy go w drugim. I wtedy musimy się zastanowić, do którego z tych dwóch tygodni go przepisać, aby było to zgodne z przepisami. Tyle.
Powiem Ci, jak słucham tych pytań, odpowiedzi jako zwykły kierowca, czyli kierowca kategorii B, to naprawdę, naprawdę kierowca zawodowy to jest ciężki kawałek chleba i naprawdę trzeba być na bieżąco, jeżeli chodzi o znajomość przepisów, bo to jest podstawa.
Ciężko. Dlatego nie róbmy sobie, nie ułatwiajmy sobie i nie podchodźmy w taki prosty sposób do przepisów. Naprawdę one są skomplikowane.
Nie czytajmy do połowy.
Nie czytajmy do połowy,
Tak.
słuchajmy i pytajmy się, bo to są akurat ważne sprawy. Jeśli chodzi o odpoczynki tygodniowe, to jest to bardzo skomplikowana sprawa w transporcie.
Dziękuję. Dziękuję za odpowiedź i zapraszam na krótką przerwę, po której zobaczycie.